Dlaczego większość ludzi nie zrobi od nowego roku formy? Dzisiaj powiem Ci takim jednym, nie do końca oczywistym fakcie. I tą przeszkodą są najczęściej ludzie, których masz wokół siebie i zanim się oburzysz, to trzeba jednak spojrzeć prawdzie w oczy. Bo teraz zobacz, co się z reguły dzieje, kiedy mówisz, że idziesz na siłownię. Słyszysz, że albo to nie ma sensu, albo ktoś sobie coś uszkodził, albo że w twoim wieku to już w ogóle nie ma tam sensu iść, bo jesteś zbyt stary, żeby budować teraz formę. I nie będzie to może zbyt popularna opinia, ale dlaczego tak się właśnie dzieje? Dlatego, że większość ludzi absolutnie nie może znieść tego, że ty idziesz do przodu i oni mogą wtedy zostać z tyłu. I przeraża ich fakt, że oni będą dalej narzekać, że bolą ich plecy, że mają zbyt dużą wagę, a ty będziesz już kilka dobrych kroków do przodu. Dlatego powiedzą ci dokładnie wszystko, aby cię ściągnąć w dół do swojego poziomu. I najlepsze jest to, że to nie będzie wcale po to, żeby zrobić tobie na złość, ale głównie po to, żeby to oni mogli zrobić sobie dobrze i poczuć się lepiej z tym, że dalej nic nie będą robili. I wiele osób od nowego roku robi sobie jakieś plany działania, ustala sobie cele, ale nie biorą pod uwagę tego, że często najszybciej właśnie zatrzymają ich osoby, które mają wokół siebie. I co teraz możemy z tym zrobić? Proste, możesz wybrać, czy pozwalasz, żeby to inni mówili ci, co masz robić, jak masz żyć i żeby to inne osoby kierowały twoim życiem, czy po prostu dokonujesz wyboru, że idziesz swoją drogą, po swoje cele i godzisz się z tym, że będą złe komentarze, że będą osoby, którym się to nie podoba i po prostu robisz dalej swoje. Daj znać, którą opcję ty wybierasz.